Barbara Bursztynowicz w młodości. Gwiazda zachwycała urodą. Barbara Bursztynowicz ma 71 lat. Jej kariera w telewizji rozpoczęła się kilka dekad temu. Jak wtedy wyglądała? Gwiazda Tańca z Gwiazdami i Klanu zachwycała w każdym calu. Zobaczcie jej stare zdjęcia. Za nami kolejny odcinek Tańca z Gwiazdami. Z rywalizacją w programie pożegnała się Barbara Bursztynowicz. Była najstarszą uczestniczką tej edycji show. Przypomnijmy, że w styczniu aktorka obchodziła swoje 71. urodziny. Barbara Bursztynowicz w młodości. Jak wyglądała? Barbara Bursztynowicz przyszła na świat w 1954 roku. Aktorka debiutowała na deskach teatru. W 1977 roku zagrała w swoim pierwszym filmie, Sam na sam. Po 3 latach widzowie mogli podziwiać ją w serialu Królowa Bona, gdzie wcieliła się w królewnę Jadwigę, czarując niepowtarzalną urodą. Poniżej zobaczycie jej zdjęcia. W jakich produkcjach wystąpiła Barbara Bursztynowicz? Nie jest tajemnicą, że Barbara Bursztynowicz jest najbardziej znana z roli w telenoweli Klan. Wcielała się w niej w postać Elżbiety Chojnickiej. Z pracą przy tej produkcji pożegnała się w tym roku. Dlaczego? W rozmowie z Wprost zdradziła. Może inaczej bym postąpiła, gdyby scenarzyści dokonali zmian w życiu mojej bohaterki. Gdyby pogłębili rolę. To jest oczywiście moje odczucie, aktorki, która szuka w swojej pracy różnorodności i nowych doznań. Widz przyzwyczaił się do takiej Elżbiety i może nawet taką ją lubi, ale ja byłam już znużona, pogrążona w rutynie. A przecież mogło być inaczej. Bo Elżbieta jest osobą empatyczną, która wiele czuje, ma swoją wrażliwość, ma swoje przemyślenia, ma swoje życie wewnętrzne, swój bunt kobiety dojrzałej, bo Ela jest kobietą bardzo dojrzałą z ogromnym bagażem przeżyć. A tymczasem jej życie skupia się wyłącznie na mieszaniu zupy. Aktorka zagrała też drobne epizody w Na dobre i na złe, Siostrach, Apetycie na życie, Ojcu Mateuszu. Od niedawna możemy oglądać ją w serialu obyczajowym Szpital Świętej Anny, który jest emitowany na antenie stacji TVN.